Siemano, widzowie, i na pewno znacie Bambi, co nie? I wiecie, gdzie Bambi ma swój zestaw. Ale kupiłem go. Tak, dzisiaj powrócił i go kupiłem. Kupiłem frytki, jeszcze takie gwiazdki, które w środku mają serek, nuggetsy i sosik czarny, więc spróbujemy się. Najpierw frytki. Tak jak każda. Zobaczmy nuggetsy. Też tak jak każde. Ale najbardziej jestem ciekaw tych gwiazdek, więc uwaga, spróbujemy. Czekajcie. Uwaga, próbujemy je. No, mi to się jakoś nie smakuje za bardzo, ale można by było coś tu poprawić, ale dobra. A teraz widzę, próbujemy ten czarny sos. Uwaga.